Witamy w instrukcji montażu przedniej sprężyny powietrznej Arnott generacji trzeciej zaprojektowanej dla Land Rover Range Rover P38A. Ten film przeprowadzi Cię przez najważniejsze kroki, aby zapewnić udaną instalację. Przed rozpoczęciem montażu należy upewnić się, że zastosowano niezbędne środki bezpieczeństwa, które można znaleźć w instrukcji obsługi pojazdu. Należy odpowiednio podnieść i unieruchomić pojazd oraz odizolować wszelką zgromadzoną energię, aby zapobiec obrażeniom lub uszkodzeniom. Zacznij od podniesienia pojazdu na podnośniku lub innej odpowiedniej konstrukcji. Następnie zdejmij przednie koło i nadkole. Następnie zdejmij ciśnienie ze sprężyny pneumatycznej, odłączając przewód powietrzny. Oczyść otaczający obszar i uszczelnij wąż i sprężynę. Następnie zdejmij górne zaciski mocujące resor pneumatyczny do podwozia, a także zdejmij dolną śrubę mocującą sworzeń ustalający resoru pneumatycznego do wspornika osi. Następnie usuń również sworzeń zabezpieczający. Następnie podnieś podwozie, aby uzyskać prześwit i wyjmij stary zespół sprężyny pneumatycznej. Zamontować nowy przedni resor pneumatyczny w odwrotnej kolejności do demontażu. Dokręć wszystkie nakrętki i śruby zgodnie ze specyfikacjami producenta pojazdu, aby zapewnić bezpieczne i prawidłowe dopasowanie. Dziękujemy za zapoznanie się z naszym przewodnikiem dotyczącym wymiany przedniego resoru pneumatycznego w Land Rover Range Rover P38A na część Arnott. Prawidłowa instalacja zapewnia długowieczność i wydajność układu zawieszenia pojazdu. Życzymy bezpiecznej i udanej naprawy.